Witam, pozdrawiam. Dzisiaj przyjechałem do Zagwiździa. To jest ta regionalna sala muzealna w Zagwiździu. Wam pokażę, jak to wyglądało, jakie to były ruiny i jak mieszkańcy Zagwiździa na czele z byłym wójtem Andrzejem Puławskim odremontowali, odrestaurowali tą całą, to jest akurat jak remontowali to wszystko. To były po prostu ruiny. Zaraz wyjdę na dwór, wam pokażę, jak to obecnie wygląda. To tak wszystko wyglądało. Zobaczcie ten koło, jak to wyglądało. Tutaj jest Andrzej z świętej pamięci Wieśkiem Dolewskim, bo tutaj też pomagali w pracach strażacy z Murowa. W ogóle strażacy z całej gminy pomagali. Ale głównie to zasługa jest mieszkańców Zagwiździa. To jest właśnie taka kronika, historia. Tutaj takie są różne starocie. No ja tu przyjechałem właśnie pogadać z kustoszem, bo może być, że zrobimy tutaj wystawę moich dioram morskich, taką małą wystawkę. Tu są takie zabytki, eksponaty, które ten kustosz zbiera cały czas. Stare książki. Niektóre rzeczy tutaj pamiętają drugą wojnę światową, nawet są jeszcze starsze rzeczy. <clears throat> Tutaj się książka pamiątkowa, tutaj się wpisują, kto tutaj odwiedza. Także to jest fajnie odremontowane. Różne zabytki, bardzo stare. To jest odlewane, bo tutaj właśnie była huta. Tutaj odlewano armaty, lufy armat, kule armatnie. Także tutaj Andrzej wszystko zbiera. Widzimy nawet płyty. To wszystko takie bardzo stare rzeczy. Tutaj jak wyglądała kuchnia w PRL-u, albo jeszcze starsza. <clears throat> Taki podobny z materiału kiedyś też miałem w mieszkaniu. Tutaj widzimy wózek inwalidzki. Kiedyś takie coś miałem właśnie. Taki płóciany, to jest płótno. Taki obraz, ale już nie mam. Ale to było dawno. Widzimy stara kuchnia. Także zbierane tutaj jest wszystko. Taką kuchnię to pamiętam świętej pamięci babci. Takie tutaj zabytki, tu widzimy wózki na niemowlęta, takie malutkie, o, frania, pralka. Tutaj prysznic parowy. Tam się w kociołku paliło, rozpalało. Tu była woda i odkręcało się i to się kąpało. Tutaj wanna.
Frania. Taka maszyna. Zobaczymy, czy w ogóle tu otwarty tam ma, gdzie ten młot był, co kuli wszystko. Teraz akurat są goście w tamtej sali muzealnej, tej głównej. To są takie pamiątki, które sobie można wziąć odwiedzający z terenu gminy Murów, z terenu Stobrawskiego Parku Krajobrazowego. Bo tutaj nasze lasy, to wszystko, tutaj wszystko należy do Stobrawskiego Parku Krajobrazowego. Widzicie, jak ten młyn fajnie jest odnowiony. Wszystko tak po prostu pięknie zrobione, odnowione. A jakie to były ruiny. To właśnie zasługa mieszkańców Zagwiździa. Choć strażacy też pomagali. Tutaj widzisz, kustosz Andrzej takie zabytki zbiera, sam je odmalowuje. Dba o to wszystko. Zaraz zobaczymy, czy tutaj są takie koła potężne. Napędzane to było wodą, te młoty. A nie wiem, czy on tu jeszcze otworzył to, czy jeszcze nie otworzył tego. Jeszcze jest zamknięte, ale on tu przyjdzie. Bo tam ma gości. To na pewno tu przyjdzie. A tu widzimy takie pługi. On to wszystko odmalowywał, bo to była jedna wielka rdza. A tu widzę zamknięte, ale on to otworzy. Najwyżej potem nagram. Tutaj jest powódź, lipiec 97, tablica. Tu było wszystko zalane. Także to potem tu nagram może nawet osobny filmik. Tamten most to właśnie jest most armatni, bo on jest zrobiony, te filary, te są, te słupki są z luf armatnich. Ja już to kiedyś mówiłem. Tutaj co roku są bieg Borsuka i różne takie imprezy się odbywają wiejskie. Mi się to podoba, jak jest Dzień Zagwiździa, jak są te rekonstrukcje bitew. Zobaczcie, jak to koło pięknie odnowione, a to było wszystko zawalone, zarośnięte. Także tutaj mieszkańcy mają. Tam akurat są goście, dlatego kustosz tam rozmawia, opowiada. To zobaczymy. Regionalna Sala Muzealna w Zagwiździu.
Miałeś firmy, która wybuduje mu ten ogród według jego koncepcji. To sprowadził aż firmę z nad Jeziora Bozeńskiego. I ta firma zrobiła mu ten ogród na styl alpejski.
To przed wojną, nie?
Aha, okej.
Te drzewa duże, co są w tamtej epoki, jak alpejskie, to
Byliście już tam państwo, czy nie?
Nie,
No.
Tutaj jak wjedziecie stąd w prawo i w prawo przy kościele, naprzeciwko kościoła jest taki...
Tu w Zagwiździu, no, botaniczne.
Ale tam można normalnie wejść?
No to można wejść. To będzie
Tak, tak.
To jest mundur tego żołnierza,
otwarte.
Słuchajcie, i na przykład wspomniałeś Kościół.
lotnika.
Mamy piękny kościół pod wezwaniem serca Pana Jezusa. I jak do naszego kościoła wchodzicie, kościół jest pomalowany w taki kolor, jakbyście byli w sercu.
Tak, to jest ten kościół, wejdźcie Państwo, bo to nie,
Bordowo, bordowo, no.
Ale
jeżeli jesteście w Zagwiździu, nie wejdziecie do kościoła, to jest wielka strata. Ja mi się śmiać chciało, bo pan burmistrz nam tu opowiada o suficie, jak ratował, ale to chciałam powiedzieć.
no.
Jabłka sezon w kościele wyszły, także <laughs> no jabłka sezon w kościele.
I ciekawa rzecz, ołtarz, który przez 10 lat był robiony w Monachium, w centrum Chrystus Król w 1926 na wystawie katolików we Wrocławiu zdobył pierwsze miejsce.
Aha.
I jakiś, nie wiem, miesiąc temu pani mi wysyła zdjęcie takie same z Niemiec.
Proszę. No i odbicie tego.
A takiego samego kościoła podobnego.
Bawarii, w Bawarii wziąłem szybko internet i kościół Bawarii powstał w 1405 roku.
Odbicie. 405.
No.
Tak,
No słuchaj, ja takie kasetowe sufity to na przykład widziałam we Wrocławiu, jest jedna katedra chyba.
ale później, proszę panią, jak doszłem, to tą figurę dla tego kościoła zrobili w 1932.
Pięknie. Tak. Okej.
Aha.
Pięknie to jest.
Ponad.
A powiedz Andrzej jeszcze raz, ten ogród botaniczny to przed wojną robił jeszcze ten ksiądz, Ogórek, tak?
Spodobał się komuś. Tak. No.
Przed wojną, czyli z tego wojny był, tak?
On się nazywał Ogórek czy Górkę?
Ogórek.
Czy Górkę?
Ogórek.
Tak, Franciszek Ogórek.
Będzie.
I szybko i kończę temat. I co jest bardzo ciekawe w tym kościele, jest ołtarz. Ołtarz między innymi przedstawia figurę kardynała Bertrama, który święcił ten kościół, i przy nim jest ksiądz, rzeźba, ksiądz.
Tak, tak.
I ten ksiądz to jest, proszę Państwa, ksiądz Ogórek.
Aha.
On od pierwszego dnia wchodził do kościoła, kłaniał się sobie, bo on jest na ołtarzu. <laughs>
Ale numer.
Także bardzo ciekawe.
No naprawdę.
Jedziemy dalej.
A słuchajcie, co to za eksponat? Bo ja nie wiem, to dlaczego to są
To jest do
Tak.
kartki chyba.
miodu.
To jest do wirowania miodu, no.
Do miodu, to jest to. A to co to jest?
Tamto jest do robienia masy lodów. W lodziarni
O kurczę.
Ale ja, no.
przedwojennej to było.
I to jest w lesie znalazłeś?
Tu
W lesie?
robił masę nie i lody.
Słyszysz? Ale w lesie też znalazłeś to? Andrzej, w lesie?
A tu
A że...
Oczywiście, i to się tak kręciło. Nie, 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 proszę tego, ale to się kręciło i to.
Rzucał, proszę panią, plaster. Plaster, to się nie kręci, ale jak tu o.
Aha, i to się, no właśnie.
No, tak.
Ale podejrzewam, że to było połączone i to gdzieś tam się kręciło.
Tak.
O, właśnie.
I to,
A to z lodami, proszę.
a to jest masa lodowa była.
Ale nie mów.
Aha, w tym.
No.
Ojej, jak słuchajcie, jakie miejsce.
Proszę. To jest, proszę Państwa, wyprawka ślubna babci mieszkanki Zagwiździa.
A to są normalne noże, czy do jakiejś specjalnej?
To chyba do ryby
Tak.
Wyprawka ślubna, no niezła.
Dostała wyprawkę taką babcia naszej tu.
O kurczę. A to jakieś zabaweczki dziecięce widzę tutaj.
Pani. Tak, to wszystko.
No piękne rzeczy, słuchajcie.
Bo takie dziwne te noże, nie? To jakby do czegoś innego.
Słuchajcie, to na pewno jest srebro. To na pewno jest srebro tutaj. No to nie wiem, co to jest, ale tak no wygląda, czy to jest pozłacane, czy co to
To jest
Co?
jest, to no naprawdę.
nożyk do sera, nie?
To nie jest chyba cięcie.
No tak, to są nożyki do sera.
Nie, to jest krajalnica.
Tak?
To są talerze z stołówki z Huty
Chleb może, bo tu do góry nic nie.
Ale mi to wygląda, że to będzie
Hermannsthal.
Hermannsthal, no tak, Hermannsthal, rzecz.
No to taka krajalnica, nie? Bo tu się kręci to.
No, tu na dole.
O te talerze
Tak.
Mhm.
turysty się tu prawie że bili,
Dużo
Dlaczego?
bo jeden mówi do mnie tak: patrz pan,
Maszynka ja do zbierania to takie coś
No to jak tam teraz zabronione jest.
dzięki Niemcom Polacy
Ale wiem, że w internecie sobie
No, ja też lubię.
nauczyli się, co to jest
Tak?
Porcelana?
Tylko to też trzeba mieć
stołówka.
Aha, znów.
wprawę, żeby zbierać.
A ten na niego, ty taki, ale ludzie też od tego
To właśnie są
Niech to taki nie będzie
już się.
Bo później sobie pojedziemy tam, wiecie, na żadnym podejście tam.
taki szybki w tym myśleniu, bo powiem panu, jak Francuzi, że tak powiem, dostali, jak my dostaliśmy króla francuskiego bazę, to oni nie umieli jeść nożem i widelcem, także nie będą, a my
No już parę razy. Aha. A kiedy ten rajz jest? Teraz? Nie. Czy... Co?
7, 8 godziny.
Polacy jedliśmy, także proszę tutaj nie za szybko się tak
Gdzieś?
Piękny raj.
zapędzać.
A okolice jeszcze więcej przyjeżdża.
No.
Ale piękne w ogóle
To jest maszynka do cięcia
Dobra.
Chyba?
A,
Nie, szycik, czyli tu się
szynki.
Laską Otocki.
obsuwało, no
wali nie
Grubo się siada, nie?
szycik,
Na 1/4 Ironmana.
To na
Cały taki program był, że w ulicach słyszałem taki o tym słynnym
A to jako co? Jako sitko, coś takiego.
Takie
Tak, makaron.
habitacie Hitlera, nie?
natomiast
Nie?
No, porobił się.
lodówki, nie? To dwie.
No. Czy tam cały taki reportaż był.
Żarto w piecu,
Nie,
No.
później wpadł na gazetę, jak się gazeta ukazała,
No, ale to... No.
Zobacz, ma panią tutaj stare lodówki, proszę do włosów zobaczyć. Które super.
Żarto w piecu, później wpadł na gazetę, jak gazeta
Akurat muszę poczekać, aż ci goście przejdą i
to
będę się z kustoszem, z kumplem gadał.
Tutaj właśnie jest figurka tego odlewnika, bo tu właśnie odlewano różne rzeczy. Kilka rzeczy tutaj odnaleziono, zakopanych w różnych miejscach. Czasami tu przyjeżdżają ci z wykrywaczami metalu i w pobliżu tej właśnie tutaj szukają. Jak coś znajdą, to potem właśnie tutaj znowu do tego muzeum zostawiają. Też już trochę było tutaj rzeczy znalezionych. Choćby kule nawet armatnie. Tutaj właśnie takie odlewano różne rzeczy w tej hucie. To też taki koło do odlewania. To są takie różne drewniane do odlewania żeliwa. Tu właśnie odlewano takie różne rzeczy. Tutaj trochę form mają, formy. Stare butelki. Tu też widzimy drewniane wzorce do odlewania. Tutaj właśnie pozostałości, które zostały znalezione. Ale
Eksponatów.
fajnie to odremontowali
Jak pani.
i sobie muzeum zrobili.
Co?
To są odlewy, różne odlewy.
No, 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 no. Co? O, nie ma tego dzbanka, co już tam. Takiego dzbanka to nie ma. Ja to te stare polskie. No, no. No, ja. No każde jedne. To było za naszych czasów.
Przyniósł mi ten, to szukał
Te małe dwa grosze nie będzie. Pamiętam. To te też. Te bony, nie? Ja.
Jakiś rąk.
A te kartki to a te kartki, co już się tego nakupił?
poszedł do
Na zabytach.
To jak wygląda, to są nerwowe, nie? No nie, ale to są perełki, naprawdę.
No teraz sobie mogę przejść tutaj.
Andrzej Żona jest takim pasjonatem
Tygrysy słynne.
No łyżki, no.
To są łyżwy i tak dalej.
To miałem, to miałem, to miałem.
Tu aparat.
To miałem.
Taką pasję, wiesz, taką
Większość to były prywatne, moje.
prowizorami.
Aha, okej.
Wszystkie. Ten był kiedyś z Niemiec.
No seniorka to pamiętam jeszcze, tak, to pan zmieny.
Jest, no,
Maszyna do lodów ponoć.
No, fajne rzeczy, no. Naprawdę.
To jest, proszę panią, to jest jedna z pierwszych maszyn do pisania. Na tym wałku nakręcał kartkę papieru, tym kółkiem z tyłu tu widać, jest pokrętło, ustawiał literkę albo cyferkę, tu jest przycisk. Przycisnął, odbił, ustawił, odbił.
Aha, czyli na zasadzie literka odbijamy, literka odbijamy, literka odbijamy.
Tak,
A papier tutaj był, tak?
ustawiamy. Papier nakręcał na tym
Aha, dobra, bo to taki był
Tu jest taki haczyk, taki widzi pani, drucik.
Widzę, widzę. Tak.
I to odbijało. Nie?
I cyferki, bo co tu mamy? Literki, cyferki, umlauty, wszystkich, ja nie mogę.
Wydrukowano to w Lipsku.
Dobra, to tam nagram tamten budynek
Czyli który to jest
To jest gdzieś 1870.
w kolejnej części.
Mhm.
To jest do szywacz do
Także tak zrobili fajnie. Oryginalna sala muzealna w Zagwiździu.